Wiemy dobrze, że Fundacja Małych Stópek prowadzi działalność w duchu encykliki świętego Jana Pawła II Evangelium Vitae, Ewangelia Życia, encykliki traktującej o wartości życia od poczęcia do naturalnej śmierci. Dlatego nasze działania ukierunkowane są przede wszystkim na to życie przed narodzeniem, ale także są też i działania ukierunkowane na życie u schyłku tego ziemskiego życia. Wiemy dobrze, że bywa i tak, że śmierć przychodzi niespodziewanie, nawet przed narodzeniem, czy też po narodzeniu. I z myślą o rodzicach, którzy doświadczyli śmierci swojego dziecka, pragnę w imieniu Fundacji Małych Stópek zaprosić na rekolekcje dla rodziców po stracie.
W dniach od 11 do 13 października w Wisełce nad morzem odbędą się rekolekcje z wiarą, przygotowane dla rodziców po stracie niezależnie od wieku i okoliczności śmierci ich dziecka. Rekolekcje poprowadzi ojciec Łukasz Buksa, franciszkanin, a rodzice zostaną objęci opieką zarówno psychologiczną, jak i duchową. Wszelkie informacje na temat zapisów, jak i same zapisy na naszej stronie internetowej Rekolekcje z Wiarą. Zapraszamy.